To, co zaraz usłyszysz, nie pasuje do tego, co mówi Kościół, ale to są prawdziwe słowa Jezusa. To nie kazanie, to ostrzeżenie. I ostrzeżenie, które zostało ukryte przez wieki. Jezus patrzył na ludzi i mówił do nich prosto, bez upiększeń, bez słów, które brzmią dobrze w Kościele. Mówił to, co ważne. To, co boli, jeśli odważysz się spojrzeć prawdzie w oczy. Jezus zaczynał od spojrzenia na człowieka takim, jakim naprawdę był. Nie oceniał z perspektywy prawa ani tradycji. Mówił o sercu. Nie wystarczy mówić, że mnie znacie. Jeśli nie zmienicie swojego życia, wasze słowa nic nie znaczą. Te słowa były jak nóż przecinający maski, które ludzie nosili. I dziś, kiedy słyszysz je w swojej głowie, czujesz niewygodę, bo uderzają w to, co wolisz ignorować. Ale to dopiero początek. Jezus ostrzegał przed tym, co większość ludzi uważa za dobre. Nie licz na to, że świat cię nagrodzi za twoją pobożność. Jeśli w sercu chowasz gniew, zazdrość, egoizm, twoje modlitwy są puste. Nie liczy się to, co pokazujesz, ale to, co naprawdę masz w środku. Słysząc to, wielu cofnęłoby się w kościelnych ławach. Bo to nie jest komfortowa prawda. Jezus nie przyszł po to, by pocieszać ego. Przyszedł, by otworzyć oczy. I wtedy pojawia się kolejna rzecz, którą rzadko się podkreśla. Jezus nie mówił tylko o tym, czego nie robić. Mówił, co trzeba odkryć w sobie, co trzeba uwolnić. Jeśli nie wybaczysz, nigdy nie poznasz pokoju. Jeśli nie odważysz się kochać nawet tych, którzy cię skrzywdzili, twoje życie pozostanie więzieniem. Słowa proste, a jednocześnie ciężkie jak kamień, bo wymagają odwagi. I nie chodziło tu o jakieś idee, ale o działanie, które odmienia życie tu i teraz. Ale to nie wszystko. Jezus mówił też o ludziach, którzy udają wiarę. Nie bójcie się tych, którzy noszą szaty sprawiedliwości, ale patrzcie na ich serce. Wielu uczy, ale nie żyje tym, czego naucza. Nie słuchajcie ich słów, jeśli ich życie temu przeczy. To było ostrzeżenie przeciwko fałszywym przewodnikom. I jeśli dziś zastanowisz się, ile osób mówi o Bogu, a ile naprawdę żyje zgodnie z prawdą, poczujesz ciężar tych słów. Jezus nie bał się mówić o władzy i pieniądzach. Nie możecie służyć Bogu i bogactwu. Jeśli szukacie bezpieczeństwa w tym, co materialne, zawsze będziecie niewolnikami strachu i pożądania. To, co w sercu, kieruje waszym życiem. Zrozum to, zanim będzie za późno. Tutaj nie ma kompromisów, nie ma łagodnych słów. To ostrzeżenie, które wielu dziś ignoruje, bo wygodniej jest patrzeć na świat przez różowe okulary. Ale Jezus mówił również o czymś, co większość ludzi przegapia. Nie wierzcie, że świat jest sprawiedliwy. Cierpienie nie zawsze jest karą, a dobro nie zawsze zostaje nagrodzone. Prawdziwa nagroda jest w tym, jak zmieniacie siebie i jak kochacie innych, nawet wtedy, gdy nikt tego nie widzi. To była rewolucja w myśleniu, bo świat uczył, że liczy się sukces, władza, uznanie.
Jezus mówił o sercu i wyborach, które pozostają ukryte. Ale nie poprzestawał na tym. Nie bójcie się tych, którzy mogą was skrzywdzić. Bójcie się tego, co trzyma was w niewoli w środku. Strach przed ludźmi i strach przed śmiercią są najmocniejszymi więzieniami. Słowa, które dzisiaj mogłyby zmienić życie każdego człowieka, który je usłyszy naprawdę. Jezus wiedział, że wolność zaczyna się w sercu, a nie na zewnątrz. I na koniec tej części, Jezus mówił o prawdzie, która zawsze była ukrywana. Prawda nie jest w tym, co mówią inni. Prawda jest w tym, co widzisz i czujesz w swoim wnętrzu. Jeśli ją odkryjesz, nikt nie będzie mógł ci jej zabrać. Nie ma większej siły niż poznanie samego siebie i życia, które Bóg dał każdemu z was. To jest rdzeń Jego nauki. Prawda, która była celowo zniekształcana, zagłuszana, ukrywana. Na tym zakończymy pierwszą część. Ale jeśli myślisz, że to wszystko, co Jezus miał do powiedzenia, jesteś w błędzie. W następnej części zobaczysz jeszcze mocniejsze słowa, które uderzają w system, w fałsz i w manipulację. Prawda Jezusa zawsze była ukrywana, ale dziś nadszedł czas, by ją poznać. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, jeśli chcesz usłyszeć kolejne słowa, które były ukryte przed światem, nie przegap następnego odcinka. A na samym dole w opisie możesz mnie wesprzeć i subskrybować, aby codziennie otrzymywać kolejne odsłony prawdy Jezusa, która zmienia życie. Jezus nie kończył na tym, co boli. Posuwał się dalej, tam gdzie większość ludzi nie odważa się spojrzeć. Mówił o tym, co naprawdę rządzi światem, o mechanizmach, które ludzie nazywają normalnym życiem, a które w rzeczywistości ich zniewalają. Nie wierzcie w zasady, które uczą was podporządkowania. Nie wszystko, co nakazują inni, pochodzi ode mnie. Wiele z tego zostało wymyślone, aby was trzymać w strachu i ignorancji. Jezus uderzał w fałsz społeczny i religijny. Wielu mówi o świętości, ale w sercu mają tylko lęk i chciwość. Nie dajcie się zwieść tym, którzy noszą szaty sprawiedliwości. Patrzcie na ich czyny, a nie na słowa. Prawda jest ukryta za działaniem, a nie za obietnicami. Każde z tych zdań było jak uderzenie w zasłonę iluzji, którą ludzie przyjmowali od urodzenia. Ale Jezus nie mówił tylko o innych, przypominał, że prawda zaczyna się od siebie. Nie szukajcie winy w innych. Spójrzcie w swoje serce. Wszystko, co was otacza, jest odbiciem waszego wnętrza. Jeśli żyjecie w strachu, świat będzie pełen zagrożeń. Jeśli żyjecie w nienawiści, świat będzie pełen wrogów. Zmiana zaczyna się od środka, a nie od zewnętrznych nakazów. To była rewolucyjna nauka, której znaczenia wielu wciąż nie rozumie. Jezus mówił też o prawdziwej wolności. Wolności, której nikt nie może dać, ani odebrać, jeśli ją odkryjesz sam w sobie. Nie pozwólcie, by strach przed opinią innych rządził wami. Nie pozwólcie, by pragnienie bezpieczeństwa zatrzymało was przed prawdziwym życiem. Jeśli odważycie się być prawdziwi, świat będzie się wam sprzeciwiał, ale to wy będziecie wolni.
I wtedy nadchodziło ostrzeżenie, którego dziś prawie nikt nie mówi. Ci, którzy mają władzę, zrobią wszystko, byście nie odkryli prawdy. Ukryją informacje, zniekształcą naukę, zmienią historię, abyście żyli w iluzji. Nie wierzcie temu, co podają wam inni, jeśli nie czujecie tego w sercu. Prawda zawsze znajdzie drogę, jeśli jej szukacie szczerze. Ale to nie wszystko. Jezus mówił też o ludziach, którzy myślą, że robią wszystko dobrze, ale w rzeczywistości żyją w iluzji. Nie liczcie na pochwały innych. Nie liczcie na pochwały tych, którzy sami są zagubieni. Jeśli serce jest czyste, nie potrzebuje uznania. Jeśli serce jest ciemne, wszystkie pochwały są trucizną. To była lekcja o niezależności od zewnętrznych ocen, o odwadze, by patrzeć prawdzie w oczy, nawet gdy reszta świata śpi. Jezus uczył również o codziennym wyborze. Nie wystarczy wierzyć raz, nie wystarczy powiedzieć słowo. Każdego dnia wybieracie między prawdą a fałszem. Każdego dnia decydujecie, czy wasze życie należy do was, czy do innych. Jeśli wybierzecie fałsz, świat stanie się więzieniem. Jeśli wybierzecie prawdę, świat stanie się miejscem, w którym możecie oddychać. I tu wchodzi jeszcze jedna, głęboka nauka o ludziach, którzy manipulują wiarą i prawdą. Nie dajcie się oszukać tym, którzy mówią, że reprezentują mnie, a ich serca pełne są zysku, ambicji i władzy. Nie słuchajcie słów, jeśli czyny przeczą ich nauce. Prawda nie potrzebuje obrony. Prawda jest jasna i prosta, jeśli tylko patrzycie w nią szczerze. Jezus nie zostawiał miejsca na wątpliwości. Nie oczekujcie, że świat wam podziękuje za prawdę. Nie oczekujcie, że będziecie lubiani. Prawda zawsze jest samotna na początku. Ale jeśli wytrwacie, stanie się waszą siłą. Jeśli odważycie się żyć w prawdzie, żadna manipulacja, żaden strach, żadna presja nie będą w stanie jej zdusić. I na końcu tej części Jezus wprowadza jeszcze jeden, najważniejszy punkt, który większość ludzi ignoruje. Nie czekajcie na znak od innych, aby uwierzyć. Nie czekajcie na aprobatę świata. Jeśli czujecie prawdę w sercu, to wystarczy. To, co inni mówią, nie ma znaczenia. Tylko to, co żyje w was, decyduje o waszym życiu. Na tym kończymy część drugą. Ale to nie koniec. W następnej części zobaczysz, jak Jezus ujawnia prawdziwe mechanizmy świata, ludzi i religii, i jak wytrwać w prawdzie, gdy wszystko wokół chce cię zwieść. Prawda Jezusa zawsze była ukrywana, ale dziś możesz ją odkryć. Subskrybuj, aby codziennie poznawać kolejne słowa, które zmieniają życie. Na samym dole w opisie możesz mnie wesprzeć i być częścią tych odkryć.